Witam, witam w Gwinciku. Dzisiaj ostatnia talia, która będzie przetestowana po tym nowym patchu. No i zagramy sobie Skellige. Będzie fajna taktyka pod dzika morskiego, czyli gramy na odrzutków. To jest nowa karta. Zobaczymy, czy się uda to wszystko zrobić. Ale małe sprostowanie odnośnie Jana Calveita. Bo wiecie co? Testowałem sobie tego dowódcę i przenosi wszystkich szpiegów. Więc tu jest albo błąd tutaj w tłumaczeniu, czyli po prostu opis jest zły, albo ta karta źle działa. Powinno być z wybranego rzędu, ale też na tym pierwszym buildzie przenosił wszystkich, więc nie wiem w sumie, na co twórcy się zdecydowali. Przenosi wszystkich, także pamiętajcie, niezależnie od tutaj podpisu, Jan Calveit, bardzo dobry dowódca, przenosi wszystkich szpiegów. Więc tutaj fajny build sobie stworzymy pod Cantarellę, pod Joachima i będziemy grali. I też jeśli macie Leto, położycie na przeciwną stronę, to niestety Leto nie można przejąć. To też jest dziwne, bo przenieść wybrane jednostki powinna być też złota. To jest jedyna złota, która może być szpiegiem. Ale cóż, więc tutaj z tym dowódcą jest mały problem. Musicie dwie rzeczy pamiętać. Leto jest nie do przeniesienia i przenosi wszystkich szpiegów, czyli nielojalne karty. Ja będę mówił szpiegów, wiecie, o co chodzi. A dzisiaj gramy Skellige. Skellige, zobaczmy, czy mam jakieś karty premium. Mamy Haralda. I to tyle, więc zagramy sobie pod odrzutków. Dzika morskiego powinienem mieć, nie? Widzę, Skial się zmienił. Dzik morski jest. I nie mamy tylko Cerys. Serio? Zwykłe. Czy nam brakuje tylko Cerys? W całym Skellige? Ale jaja. Nie mamy tylko Cerys. No może ją sobie kupię na następny raz, gdzie gramy pod... Właśnie pod... Tutaj Straż Królowej. I pod cmentarz. Dobra, to może być ciekawe. Jeszcze na niedźwiedzie też jest fajna taktyka. Czyli Ceres na następną kolejkę, jeśli będziemy robić nowe talie. A dzisiaj tego dzika morskiego przetestujemy. Więc łapka w górę koniecznie. I dajcie suba, kto pierwszy raz. Harald Chromy. Podstawowa karta. Pyk i do tego deku musi być Lugos. Szaleniec. Musi być Birna za 12, ale spoko. Koral teraz stwórz efekt pogody w przeciwnym rzędzie. Ciekawe, czy mróz, ja bym to sprawdził. Ale cóż. Uzdrowienie. Zagramy sobie uzdrowienie na dzika. I teraz tak. Chyba z Branem jednak. Odrzuć karty w talii.
Aha, to jest na tych. Na harcowników. Nie, to ja nie chcę. Czyli Bran się zmienił. On teraz odrzuca... Jak to jest? Odrzuca karty w talii do cmentarza od razu. Bez sensu. To... W sumie on nic nie robi w ręce, nie? I to jest na harcowników. Jak chcemy sobie wskrzeszać karty, które i tak idą na cmentarz już po pierwszej rundzie. Czyli takie niedźwiedzie te, które się bufują później. I takie beki inne. Więc co tu jest potrzebne? Na pewno Donar. Bardzo teraz szpiegów podpompowali. Odrzuć jednostkę z twojej talii na cmentarz. Tutaj mamy jedną kartę, a tam mamy dwie, czyli będzie też talia pod cmentarz. Na przykład Straż Królowej, ale to sobie zrobimy innym razem. Bo dzisiaj gramy na tego dzika. Udalryk może być. Spoko, Svanrige nie. Gryfa. To jakby nie działało. Jedną kartę z tych muszę mieć. Trapkę. Co jeszcze jest na odrzutków? No Svanrige jest. Dobra, Svanrige. Jak już nic bym nie miał, to polecimy z tym. A, musi być deszczyk, zapomniałem. Czyli gramy mgłę i deszcz. Bo w sumie te dwie pogody. Bo musi być w dwóch turach. Odnowy nie chcę. W dwóch turach. Ja bym sobie wrzucił też kajdany na to. On jest odporny na działanie pogody. I później sobie wskrzesił, jak się nie uda, jak nie dostanę uzdrowienia. Dobra, ja sobie wezmę kajdany. Bo to jest taktyka, no niestety. Testujemy, czy w ogóle taki build się opłaca robić. Te freje wezmę z dwie, zobaczymy. Gramy pod tych, nie? Pod tych, pod trzech piratów, pod trzy drakary. Przywróć. No dwa jeszcze te mogę wrzucić. I zwykłe deszcze, nie? Tu mamy w tej karcie deszcz i w tej. Z dwa deszczyki. Czystego nieba nie chcę, bo to tylko mi przeszkodzi. Myślę, że tak zaczniemy. Czyli kajdany na dzika morskiego też są spoko, bo później możemy sobie go wskrzesić z Griffą. A jeszcze jakaś srebrna niepotrzebna. Udalryka nie chcę. Bardziej mi jest potrzebny właśnie ten dzik morski. Tylko o niego chodzi. No to co? I z Haraldem. Bo nie ma co odrzucać tych kart. Nie, nie. Bez sensu. Nie, nie, nie.
No chociaż odrzucić dwie karty niepotrzebne. Nie mam tu niepotrzebnych. Nie, gramy z Haraldem, może jedną rundę gramy Haraldem. Dobra. I to jest tak. Dzik. Gramy na dzika. Odrzucony dzik. I co? Testujemy. Jeszcze rankedów nie. I następnym razem zagramy na tego Calveita, bo on jest naprawdę mocny. Będzie fajna talia. Dopóki jeszcze ludzie testują, to damy radę. A dzisiaj z tym dzikiem zobaczymy. O, jest Jan. Akurat, wywołany.
Wybaczę ci tym razem.
O, przenieś wszystkie jednostki szpiegów no z wybranego.
Wszyscy do broni!
Z wybranego rzędu. Masakra. Nie rozumiem. Jest dzik morski. I są kajdany. No to super. Mamy deszczyk. Tego drakara wywala. Uzdrowienie. Więc możemy zagrać 3 rundy na dzika. To Birna mi nie jest potrzebna, nie? W sumie odrzucam karty. Nie, Birna mi nie będzie potrzebna. Gramy bardziej, żeby bić te jednostki. Możemy grać 3 razy na dzika. Dzik jedna runda, później uzdrowienie na dzika. I trzecią robimy kajdany i później muszę dostać jakąś medyczkę. Na razie kajdan się nie opłaca, jak mamy to combo. Mogłem Birnę zostawić, no ale cóż. Na razie sobie chipsa zjemy. <laughs> I tak.
Stoisz przed cesarzową Nilfgaardu.
Później i tak deszczyk leci na to. No to dzik od razu. Tylko najgorsze jest to, że mam jeden deszcz. No nie wiem, co to będzie w ogóle się działo.
Enaltein!
Nie się trochę nabufuję, ja potrzebuję kart, no. Nie moja wina. Pierwszą przegramy po prostu. Jak już ma tą Cirillę. Czyste niebo, serio. Dobra, pierwsza runda nie poszła. Mamy Freję tam, bez sensu.
Dobra, pierwszą pasujemy, no niestety. Zdarza się. Muszę mieć więcej tego deszczu, ale mam w talii sporo.
Wbiję im posłuszeństwo do głów nachajem.
Mam sporo tego.
Diable Ars.
Ale cóż. I tak bym nie miał szans w tej rundzie. On ma 7 kart, ja mam 9. Wygrać to wygramy, tylko chciałem wam pokazać, jak ten dzik sobie boostuje tych piratów. Jednego musimy mieć w ręce, żeby później odrzucił te wszystkie karty, nie? A tak ogólnie to nie mamy Lugosa też. Jest deszczyk i jest Grifa, czyli możemy robić combo 3 razy. Tylko mamy 2 razy deszcz. No cóż. Najgorsze, że teraz pirat, ten kapitan nie jest odporny na mgłę. Te drakary też nie są. Maszyna. To ciekawe.
Szkoda, że nie mam czasu.
Dzik morski leci. Proszę bardzo. On spasuje zaraz. Muza z wieśka! Tu, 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 tu.
Szkoda, że nie mam czasu.
O, przeniesie sobie tych szpiegów. To będzie ciekawe. Ja na razie sobie boostuję, żeby tych piratów trochę się namnożyło. W cmentarzu nie jest ciekawie. Tylko ja nie mam Lugosa.
Burak!
Jak zdobyć Lugosa? Jakim cudem ja mam zdobyć Lugosa? No nic, będziemy musieli trzecią rundę bić po prostu. Nie grać na Lugosa. Leci dziczyzna. Kurde, on ma jedną kartę. Poczekamy, aż przeniesie sobie tych szpiegów, wtedy użyjemy Haralda. No nie, siewca. No to w sumie ja sobie to wskrzeszę, bo już deszczu później nie mam. Nic nie poradzę.
Nie chcesz płacić w złocie, to zapłacisz krwią.
Jeden piracik. To jest okej. Gramy, gramy. Póki jest deszcz, to trzeba tego dzika użyć. Jest ciężko, bo rywal będzie to utrudniał. Wiadomo, bo zna taktykę. Bo my nie mamy Lugosa niestety. Talia jest 14.
Burak!
Kurde, niedobrze. 38.
Sobie nabił te punkty.
Niech Modron Freja ma nas w opiece.
Najwyżej będę musiał te wszystkie karty wyłożyć i wtedy użyjemy pirata, bo tu już jest sporo tego.
Nie powtórzę błędów Emhyra.
No i zobaczcie. Janek bierze wszystkich.
Wstawać, łajzy! Wyśpicie się po śmierci!
Dobra, 36 mu zostało. Nie jest tak źle. Ja sobie cały czas dodaję te karty i Lugos już nie ma szans przejść. Więc będę musiał to użyć. Tak, użyjemy to. Jednego bojowego. Jeden bojowy i ten i jest po fakcie. Zobaczycie, jak będzie strzelał. W sumie pokażę wam to. Pokażę wam to. Ten się będzie buffował, ten będzie strzelał. I uwaga, uwaga.
Chcesz przejść, to płać, inaczej cię nie przepuścimy.
Wesoła rodzinka. 20, 37. No i pas. Na jedną rundę to jest ciekawe i później Lugosa, nie? Mamy 19 na cmentarzu. Niestety od nowa. Od nowa. Po co by mi była odnowa? Szkoda, że nie ma Lugosa. Jak wyciągnąć Lugosa? Ostatnim życzeniem albo czymś. Zobaczcie, ile piratów. I to wszystko było odrzucone, nie? Dobra. Ciekawe, czy to wygramy. Nawet jak nie wygramy, to wam pokażę. Bo to jest test talii. Zabójstwo. Zajebiste użycie zabójstwa. Jak mamy jedną kartę. Bo jemu by o 7 zbiło. Świetne, świetne, naprawdę. Naprawdę świetne użycie zabójstwa. Muszę przyznać.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Co on mi tam bierze? Pirata! Co za rzeźnia na cmentarzu. Ale pod Lugosa jest ciekawie. Fajna mechanika z tym dzikiem. Podoba mi się. Tylko bardzo trudna do rozegrania.
A mówiłem, że będzie warto.
Żeby nikt tego nie zbił. Albo nie puszczał czystego nieba.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
Fajnie to sobie nawet w sumie farmić, jak już jest spasowane, nie? Teraz co? DZIK morski. No Zidgrifę. Tu ma już siódemkę to niestety. Dostałbym 8 punktów i kartę.
Czego potrzebujesz?
Mamy jeszcze szansę. 21. I teraz tak, 9. Czy próbować na to? Nie, nie dam mu karty. Ja nie mam nic ciekawego. Inną niż złota lub nielojalna.
Gramy dzika. 31. No i zobaczmy. Zwycięstwo. Zwycięstwo jest nasze, bez Lugosa. Dawaj tego dzika. Fajnie się strzelało. Zobaczcie, co by się działo, jakbyśmy mieli 3 drakary bojowe położone.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
Henselcik. Może gra na maszyny. Tak jak my.
Wszyscy do broni!
Sprawdźcie sobie odcinek z maszynami. Jest wesoło. I czy mam dzika? Mam dzika! I 2 razy pogoda. On się będzie buffował. W sumie wiecie co? Tylko sobie tą kartę wymienię. Ostatnie życzenie. Czy ja potrzebuję ostatnie życzenie? W sumie tak. Mam tego dzika, ale nie mam uzdrowienia ani kajdan żadnych. Więc uzdrowienie muszę mieć. Okej. Niestety poczekamy. Bo jak on ma jakieś kajdany, nie? To mi na dzika wrzuci. Ale najwyżej sobie go wskrzeszę. No dobra. Gramy to. Na razie mi nic nie zrobi. Może spasuje gościu. To zobaczymy.
Raz za wozem, raz na koniu.
Okej, jedyneczki. Mogłem jeszcze birnę w sumie. I teraz mogą być kajdany.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny pignie.
Nie, nie idą. On to sobie ładnie ozłoci.
Mówisz do królowej Skellige.
Uzdrowienie. I dwóch piratów już odrzuconych. Dobra, spalono jedyneczki. Ja gram tą rundę. W sumie drakary zwykłe też by się przydały. Tak, drakary zwykłe by się przydały. Bo tu nie mamy argumentów, jak już gramy na pogodę. I zwykłe deszcze. Dobra, to wygram sobie tą rundę. W sumie jest opcja taka. Zboostować sobie tą kartę.
A mówiłem, że będzie warto.
Chcesz przejść, to płać, inaczej cię nie przepuścimy.
Dobra, troszkę tam wyrzuciłem i mamy 23. Nie jest dobrze.
A mówiłem, że będzie warto.
No spoko. Próbujemy tak, no niestety. Myślałem, że akurat jeden punkt więcej będzie. Mogłem też zagrać, wiecie co, na remis. Ale cóż, zobaczymy. Teraz sobie uzdrowimy dzika. I zobaczymy, co tam będzie. O, mogę sobie deszczyk posłać. I zwykły. I tego będę mógł wskrzesić później. Okej. Nawet dwóch takich.
Niech żyje król!
Ostatnie życzenie leci w tej rundzie. Na razie ten dzik. Z kajdanami nie musiałem kombinować, jak mam uzdrowienie, jakimś cudem.
Jesteś jednym z nas, czy nie?
No to miałem w sumie szczęście teraz. Drakar zwykły i ten ziomek. W sumie to będę miał do pirata. Gramy na jedną... Tak, więcej już nie wskrzeszę. No to to out. Okej. Próbuję to w jednej rundzie wygrać.
Bitwy wygrywają lub przegrywają dowódcy, nie czarodziejki.
Okej.
Wszyscy do broni!
Spróbuję to wygrać w tej. To będzie ciekawe.
Powiedz, że żartujesz.
Ja mam takie boosty, że szok.
Raz za wozem, raz na kozie.
Ona bije o 3, nie? Zaraz wleci jakaś ta maszynka. Nie, jednak pas. Bo on ma już za duże tutaj nabufowane. Ja w sumie nic nie tracę w tej rundzie. To, co chciałem, będę miał, czyli wrzucamy to, to i później tego pirata. Dobra. On im więcej kart, tym może lepsze kombosy robić, więc poczekamy.
On zacznie, nie? Teraz już nie ma pogody. Jeszcze Lugos. O, to chyba jest idealnie do wygrania.
Salut!
Inżynier.
A mówiłem, że będzie warto.
O kurde, będzie ciekawie? Bardzo ciekawie. Grzybki. Teraz Lugosa. Graj, graj to. Jest pazur. Ja muszę to zobaczyć.
Ja tu ustanawiam prawa.
Na cmentarzu mamy 17. Nie pasuj, chłop. Kurde, ja mam kory. No to tylko go uderzymy teraz.
Czego potrzebujesz?
Tylko go uderzymy.
Wyskakuj ze wszystkiego!
Dobra, dwóch zostało. No to fajnie.
Żołnierze! Do ataku!
I 22 na Lugosie. Miałem troszkę szczęścia, ale i tak bym to wygrał bez Lugosa. Więc dzik polecam nawet. Dajcie jeszcze trochę drakarów albo coś. I jest ciekawa talia. Troszkę przewidywalna, troszkę jest problem z tym dzikiem, żeby wleciał w rękę. Ale jak już się uda. Godne polecenia wam powiem, moi mili. Więc tak. Na razie to tyle. Wszystkie talie przelecieliśmy i teraz będziemy sobie grali Nilfgaardem pod tego Jana, bo ten Jan jest albo zbagowany, albo tak miał wyglądać, tylko jest opis po prostu zmieniony. No i tyle. Dzięki bardzo. Dajcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się następnym razem. Do zobaczyska. Hej, hej.